Hej, to kolejny odcinek. Dzisiaj gramy sobie w Brawl Stars. I najpierw muszę coś... O, jest, działa! I dzisiaj sobie po prostu zrobimy no gierki. Po prostu sobie będziemy grać. Oto Mika mam. O, wielka gra dalej jest dostępna. No to ja sobie wezmę yy, Franka. Frankę tam można wziąć. Na Rico, kur. Ale mamy jedną szelkę i mamy dobre postacie. Trzy epickie postacie walczą. Kurczę, jaki trudny jest ten bossik. Bo on tylko ucieka i ucieka. Mam ulta. Zdecydowanie to przegram, ale ja spróbuję to wygrać. Ultem mi się uda go zaatakować. Kurde, zmarnowałem ulta. Shelly jeszcze zabił. Ale hamster to jest po prostu dziewczynę bije. <laughs> Jestem jedynym chłopakiem, czyli że Frank Otomikaman. Nie no, może tam drugim, bo jeszcze jest Rico. Ale że z tego teamu. Otomikaman. Jeszcze. Kurde, dawaj ją. Dawaj ją. Nawet nie przeczytam nikogo, już mówię ją.
Mm, Jezu, Jessie! Ty jesteś jakaś głupia. Przegraliśmy. trzydzieste dziewiąte doświadczenie. trzydzieści sześć. Nie. Uuu, dziewięćdziesiąt dziewięć. Muszę tylko... Kurde. Po dwadzieścia żetonków starczy. Kurde, zmarnowałem żetonki, ale okej. Boże, jakie żetony. Dobra, dwa razy już ulta użyłem, czyli on już będzie killał. No patrz, ile on tu ma H P. Kurde, tik! Dawaj tik! Dawaj tik! Dawaj tik! Mam ulta. A czy w ogóle ktoś z naszej ekipy ma Star Powera? Bo tak się zastanawiam, czy ktoś ma. O kurde. Dawaj tik, Jezu, awczy tik. Tik awczy po prostu. Dobra, i tak przegraliśmy już.
Kurde. No Jezu, jaki ten dżin jest głupi. Patrzcie, ile dostałem. Dzisiaj dostałem tak cztery pięć razy.
Potrzebujesz Botanic Terapii olejek rycynowy.
Ale ja oczywiście nie otworzę i uzbieram sobie na openinga.
Wybrali olejek rycynowy i ekstrakt z migdałów, aby stworzyć wzmacniającą recepturę, która intensywnie pielęgnuje osłabione i łamliwe włosy.
Czy będę bossem?
Z Botanic Therapy włosy są mocniejsze po same końce i pełne życia, a ty wyglądasz pięknie.
Nie, nie jestem. Zaraz wydam swoje całe tikety. I to będzie głupie.
Botanic Therapy. Receptury ekspertów botaniki dla naturalnie pięknych włosów.
Ale tikety mi są niepotrzebne.
Organic naturalnie.
Dobra, mam ulta, ten ból sobie specjalny nie chyba do nas poszedł. Ale on uciekł, dobra, bo wszystkich zabił, widzę. Czy nie wszystkich zabił? Wszystkich. Kurde maci. Ból, jaki ty jesteś głupi. pięćdziesiąt siedem H P ma. To na spokojnie jeszcze możemy dać radę, ale... Już minuta trzy. O Jezu. Uhuhuj. No to my już to wygramy. Chyba że każdy po killa, to będzie peszek. Bo przecież widać, widać cię na mapie. Kurde! Dawajcie ją! Dawajcie go! Dawajcie! Tak!
Millennium. Teraz nasi klienci zyskują większą sieć oddziałów, supernowoczesną aplikację mobilną, która pomaga nie tylko oraz niezmiernie wysoką jakość obsługi.
czterysta czterdzieści!
I ja w to wchodzę. Tradycyjna bankowość w nowoczesnym wydaniu.
Osiem trzy.
Dobra, gramy dalej.
A, ktoś nagrał zuba.
Jest, jestem wreszcie bossem. Dobra, ja się tu skryję. I zacznę ich prać.
Jakiś biorę. No jolo, to takie... Nara, cześć. Nim. Nie. Kto chce ze mną zadrzeć, to nie zadrze. No Poko, ty mnie zostaw. Jak cię nie lubię, to masz mnie zostawić. Jessie się tam umrzyj. Muszę wytrwać dwie minuty. Nie, nie ma bicia mnie. Kurde, już umieram. Nie, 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 serio, nie. Dobra, siedemnaście. Dzisiaj sobie wypróbujemy, ile skrzynek dzisiaj damy radę zrobić, ale nagram sobie odcinek kiedyś jak ten. Jak robi, zrobię opening. Zobaczycie. Uzbieram skrzynki. Darrell jeszcze. Dobry wybór jak Darrell, Darrella wziął, no, dlatego no może, yy, bo on może nam uciekać.
A ty jesteś łopata. Tak?
Ojej. Ile już trwa ten odcinek?
I ty jesteś łopata.
Kurde, nie mogę trafić to.
I ty jesteś łopata.
dwanaście minut, okej. To na spokojnie jeszcze. Na spoko, spoko, spoko jest.
Nie to łopata.
Jacy frajerzy! Ja tam idę górą, mogli go wziąć dołem, prawą stroną.
Lewy profil królowej wysycha. Świeża woda prosto z
Dobra, teraz go ultem muszę załatwić.
Tak na to, że tylko kanały.
Jak się nazywa?
Królowa to władczyni tych kanałów, a ze średniowieczni cię na twojej mapie są statce.
Mają te plotki? Jak to się nazywa?
Kartografa suchostopczy. Nie to, żebym pozowała do portretu, ale wydaje mi się, że kanały narysowałeś już dawno temu.
Jak to się nazywa ten dwie haczyki?
O, tak. Ale kawałek mapy urwały mi tamte dzieciaki z drugiej części potoku.
Jest ten haczykiem.
Strażnicy wiciokrzewów. Hej!
Ej,
Daj nam obejrzeć mapę!
jest tu
Potrzebujemy jej!
Nie, to szaleństwo.
super oblak.
Obyśmy już nigdy nie spotkali tych łobuzów.
Dobra, Kit. Organizujemy międzygatunkowy potok tlonu. Co mi dasz, żebym przypinała
Dobra, już przegraliśmy.
Mortimer ma rację. Jeśli nie możesz wygrać bez poprawiaczy wydajności, to cóż jest warte takie zwycięstwo?
Hej, Clay! Jakieś dzieciaki cię szukają.
Co?
Dwóch chłopaków mają kapturki z przyczepionymi kwiatkami. Jak oni na siebie mówili?
Strażnicy wiciokrzewów.
Tak, zgadza się.
Co im powiedziałeś?
<laughs> Nic takiego. Powiedziałem, że jako twój przyjaciel znam twoje sekrety i że zwykle przesiadujesz przy pieniku.
Bobby, coś ty najlepszego zrobił!
Dobra, biorę słodzoną wodę!
Co? Myślisz, że cukierkowy chłopak mówił prawdę? Może pomieszało mu się coś od tych słodyczy. Wiesz, o czym mówię?
Wiciokrzewny zjazd! Myślę, że możesz mieć rację, Raj.
Dzieciaki z drugiej części potoku, o których opowiadałem. Strażnicy wiciokrzewów.
Nie mówiłeś, że są niebezpieczni? Dla mnie wyglądają w porządku.
Tak, w porządku. Szkoda, że nie widziałaś, jak chcieli mi zabrać mapę.
Dobra.
Co takiego?
To bardzo nieładne.
Już mamy dziesięć skrzynek.
A na domiar złego jeden z nich rzucił szyszką w głowę mojej siostry.
Więc
Nie, nie wierzę.
ja sobie jeszcze ostatnią rundkę zagramy i kończę odcinek.
Nie byliście aż tak zmartwieni moimi mapami.
Ciekawe, tutaj szukają.
Nigdy nie znajdą naszej kryjówki, bo jest sprytnie zakamuflowana pod wykonaną przeze mnie pokrywą.
O, tam jest Shelly ze skinem, którą mam.
Ej, patrz na to! Ten pieniek się otwiera!
Oj. Rety, co to za miejsce?
Hmm. Wiciokrzewna rozkmina! Napisano zakaz wstępu J P.
Czy to ty?
Nie.
I też nie ja.
Czyli nas to nie dotyczy, zgadza się?
Uff, słowo daję jeszcze chwilę i normalnie nie ręczę za siebie.
Robin Waleczna i Śnieżny Miecz? Wow, uwielbiam czytać fantasy.
Chociaż najpierw wysłucham recenzji.
Hmm, bardzo dużo opisów i scen walki, ale nie po to tu przyszliśmy.
A może ukryli to wewnątrz tego czegoś? Wiciokrzewna siła!
O, rany.
Mm, nie, w środku są tylko ziarenka.
O, nie mogę na to patrzeć. Hej, znalazłem chyba ich tajną skrytkę.
Nie, nasze Zapasy.
O, to niemożliwe. Czeko koko? W tej części potoku mogą jeść tak po prostu kokos? O, to pachnie jak cudowny olejek do opalania.
Wiciokrzewny chwyt! Nie zapomniałeś się przypadkiem, Raj? Chcesz, żeby król wyczuł kokos w twoim oddechu? Król? Błagam, skup się na zadaniu! Pamiętaj, że przyszliśmy tutaj po mapę.
O mapę?
Im szybciej ją znajdziemy i oddamy królowi...
Sorry, że się tak nie odzywam, ale się wczuwam w grę.
Wiciokrzewny wzdech. Lepiej wracajmy albo spóźnimy się na obiad. Przyjdziemy jutro kontynuować nasze poszukiwania. Dobra, będzie szybciej, jak cię poniosę. Wiciokrzewny sprint!
sześć H P, pięć H P, cztery, trzy, dwa,
Nie mam pojęcia, ale wiem, kto może coś wiedzieć.
jeden. Czy go pokonają?
Halo? Zielony Poncho? Jesteś tu?
Dobra, pokonają.
O rety, jak go potrzebuję, to go nie ma. Chciałem mu powiedzieć, że strażnicy wyciągną.
Ale wygraliśmy.
Czy strażnicy wiciokrzewów tu są?
Zielony Poncho!
Moi drodzy, musimy poćwiczyć to mówienie unisono. Co to w ogóle było?
Powinniśmy zrobić naliczanie.
Heh, chyba nie ma czasu na takie rzeczy. Czekaj, daj nam szansę, tylko ustalimy.
Raz,
Dobra. To nara, widzowie. A, na koniec jeszcze zrobię taki mały...
Być tutaj.
Dobra, zrobię ten opening.
Autostrada to granica pomiędzy dwoma częściami.
Następnym razem zrobię większy opening.
Jedyna droga prowadzi właśnie pod tym przepustem, a ja go pilnuję każdego dnia. A co jak musisz do łazienki?
Pięć gemików. Dobrze, dzisiaj właśnie miałem na odcinku piętnaście, dwanaście z naszych gemów.
Widocznie strażnicy jakoś się przedostali i teraz próbują zdobyć mapę dla swojego króla? Wiesz coś na temat tego dzieciaka?
Wiosłuj.
Jeszcze trzy i w ostatnim powinno coś być.
W drugiej części potoku panuje król.
Dobra, przedostatnia skrzynka nic.
Rządzi despotycznie i nikt mu się nie sprzeciwia.
Dobra.
Decyduje, w co można się bawić, co można jeść.
Niech w tej skrzynce będzie postać. Jak nie ma, to niepotrzebnie robiłem ten opening.
Każdy wyrok to wyłącznie jego decyzja. Jeśli król przejmie twoją mapę, to niewątpliwie użyje zdobytej wiedzy, by rozciągnąć swoje wpływy na tę część potoku.
Nic. No to nara!